Rozważamy dzisiaj sytuację państwa polskiego i społeczeństwa w warunkach głębokiego poruszenia publicznego związanego z epidemią, a właściwie pandemią koronawirusa. I próbujemy rozumieć regulacje prawne, które mają na celu w największym stopniu zapobieżenie rozprzestrzeniania się epidemii. Sytuacja, w której się znaleźliśmy, nie tylko my, ale wiele innych państw i społeczeństw, ma charakter wyjątkowy, nadzwyczajny. To jest banalne stwierdzenie, ale z tego stwierdzenia wynikają pewne konsekwencje dotyczące prawa. I mamy w Konstytucji sytuacje nadzwyczajne, które, gdy one zaistnieją, organy władzy państwowej, władzy publicznej mogą wprowadzić szczególne środki. Jest to stan wojenny, stan klęski żywiołowej i stan wyjątkowy. A problem polega na tym, że od ponad 4 lat żyjemy w państwie polskim w stanie nadzwyczajnym, w konstytucyjnym stanie nadzwyczajnym, bo mamy Izbę Dyscyplinarną Sądu Najwyższego, która jest możliwa która jest sądem, czy pretenduje do tego, żeby być sądem, ale sądem szczególnym, sądem specjalnym, który może być wprowadzony tylko w stanie wojny. Mamy do czynienia z sytuacją stanu wyjątkowego, ponieważ nie jest już zagrożony ustrój państwa polskiego, konstytucyjny ustrój państwa, tylko mamy do czynienia ze zmianą ustroju państwa bez zmiany konstytucji. I mamy wreszcie stan, który można określić jako stan nadzwyczajny, mianowicie stan klęski żywiołowej. No i z tej perspektywy możemy powiedzieć, że to jest klęska państwa prawnego spowodowana przez żywioł polityczny. I w tym kontekście mamy do czynienia z nadzwyczajną sytuacją związaną z koronawirusem. I co się dzieje? Zostaje uchwalona ustawa COVID-19 7 marca bieżącego roku. Ustawa ta przewiduje szczególne regulacje prawne dotyczące zarówno działań zmierzających do przeciwdziałania rozprzestrzeniania się wirusa, jak i działań na różnych poziomach podejmowanych przez różne organy państwa, żeby wirusa zwalczyć. A jak zawsze w takich sytuacjach mamy do czynienia z Zarówno z ograniczeniem wolności i praw jednostki, jak i z zobowiązaniem działania organów władzy publicznej takim, które będzie skuteczne, które będzie prowadziło jak najszybciej i jak najsprawniej do celu, jakim jest walka z pandemią. I co ciekawe, jest to ustawa nadzwyczajna, w sytuacji nadzwyczajnej. Nie tylko ze względu na to, co określa i co mogą władze publiczne wobec innych władz publicznych i wobec obywateli, ale również to, co jest charakterystyczne dla nadzwyczajnych regulacji, a mianowicie czas obowiązywania. I mamy przepisy dwojakiego rodzaju. Jedne, które w tej właśnie ustawie COVID-19, które obowiązują 180 dni, czyli zastosowana została reguła stanów nadzwyczajnych, gdy pewne regulacje są czasowo ograniczone. I są inne przepisy, które na stałe wejdą, weszły i wejdą i pozostaną w polskim systemie prawnym. Obok takich regulacji jak ustawa o zarządzaniu kryzysowym, jak ustawa o stanie klęski żywiołowej, jak ustawa o zakażeniach i zwalczaniu zakażeń i chorób zakaźnych, czy ustawa o Państwowej Inspekcji Sanitarnej. Co to oznacza? To oznacza, że parlament odpowiedział na zagrożenia dla zdrowia obywateli, bo epidemia czy pandemia jest zagrożeniem dla zdrowia obywateli, wykorzystał możliwości, jakie daje konstytucja dla tworzenia podstawy prawnej do szczególnych działań w szczególnych sytuacjach nadzwyczajnych, ale zastanawiające jest to, że nie została wykorzystana możliwość zadekretowania, czyli ogłoszenia stanu nadzwyczajnego, jakim jest stan klęski żywiołowej. Zastanawiające dlatego, że skoro konstytucyjne organy państwa tak często i tak chętnie naruszały konstytucję, to powstaje pytanie, dlaczego w sytuacji nadzwyczajnej, gdy konstytucja daje podstawy do stworzenia warunków jeszcze bardziej skutecznego przeciwdziałania niebezpieczeństwu, jaki spowodował koronawirus, dlaczego w takiej sytuacji nie został ogłoszony stan klęski żywiołowej?
Pytanie to musi uzyskać odpowiedź, dlatego że przecież konstytucja nie tylko nie przeszkadza właściwemu działaniu władzy publicznej, różnego rodzaju organów, ale przeciwnie, tworzy platformę dla możliwie skutecznego działania. Nieogłoszenie stanu nadzwyczajnego w sytuacji, w której z takim stanem nadzwyczajnym mamy do czynienia i w sytuacji, w której ustawa COVID-19 z 7 marca tego roku jest klasycznym przykładem zastosowania mechanizmów w warunkach stanu nadzwyczajnego, no prowadzi do konkluzji, że konstytucja jest aktem prawnym bez najmniejszego znaczenia z punktu widzenia interesów, czy potrzeb, czy uzasadnień władzy politycznej. Wielka szkoda, ponieważ jest to ten instrument, który stanowi zarazem wartość podstawową, który w nadzwyczajnych sytuacjach w sposób rozsądny, uwzględniający zasady proporcjonalnego działania władzy publicznej, powinien być zastosowany.